No dobra, jeszcze tylko muszę spakować telefon i portfel. Anka? A gdzie ty się pakujesz? Dokąd się wybierasz, co? Nie twoja sprawa, Werka, nie twoja sprawa. A ciocia wie, że ty gdzieś idziesz, że wychodzisz? Mama akurat pojechała na zakupy. Kaziu jest dzisiaj do wieczora w pracy. Ja wrócę późnym wieczorem i po prostu musisz powiedzieć, że poszłam do Zoi. A tak naprawdę to dokąd idziesz? A tak naprawdę to jadę nad morze, do Kamila. Co? Oszalałaś? Całkiem sama? Już raz pojechałaś sama pociągiem i źle to się dla ciebie skończyło. Nie rób tego, proszę cię. Oj, przestań, nic mi się nie stanie. Pojadę do Kamila, odwiedzę go, pobędę z nim parę godzin i wrócę. To jest niebezpieczne, źle robisz. Weź przestań. Nie pamiętasz, jak ty broiłaś? Ja zawsze cię kryłam. Teraz twoja kolej. Powiem cioci, że nie wiem, dokąd poszłaś. No i super. Och, powinnam pojechać razem z nią. A jak coś jej się stanie? Na dodatek będę musiała okłamywać ciocię. Och, nie cierpię takich sytuacji. Pół godziny później. O, jesteście. Przepraszam, że się spóźniłam. Spoko, nic się nie stało.
Werka, zobacz, jakiego mam konika.
<laughs> Bardzo ładny. Stęskniłem się za tobą, dawno się nie widzieliśmy. No wiem, to prawda, musimy porozmawiać. No dobrze, siostrzyczko, możesz iść się pobawić?
No pewnie.
O czym chcesz rozmawiać, co? Na pewno chcesz mi opowiedzieć, jak było nad morzem? Nie, chcę ci powiedzieć coś innego. No ale coś się stało? No wiesz, bo ja chcę ci powiedzieć, że będę chodziła do szkoły. No wiem, niedługo, już wkrótce wrzesień. No tak, tylko że ja będę chodziła do innej szkoły. Do innej szkoły? Czyli jakiej?
Fabian, zobacz, ilu mam kolegów. Fabian, zobacz.
Widzę, widzę. Do jakiej szkoły będziesz chodziła? No, dostałam się do szkoły dla modelek. Zaczepił mnie w kawiarni taki fotograf, bardzo, bardzo znany fotograf i zaprosił mnie do szkoły dla modelek. To luksusowa szkoła. Czaisz? Będę modelką. Co? Modelką? Werka! To dla mnie ogromna szansa. Tam będą też takie normalne lekcje jak matematyka, język polski. No ale do modelek, szkoła modelek, no nie, w ogóle tylko jakoś, no, no nie. Co nie? Ty też we mnie nie wierzysz? Też myślisz, że jestem za brzydka do takiej szkoły? Nie, nie to miałem na myśli, tylko w ogóle nie będziesz miała dla mnie czasu. Bycie modelką nie jest łatwe, przecież wiesz. Wiem, ale chcę spróbować i koniec, kropka.
Fabian, ja już podjęłam decyzję, a to jak ty się teraz zachowasz, to już twoja sprawa. No a jak mam się zachować? Przecież nie zerwę z tobą, bo będziesz modelką, ale prędzej czy później to ty zerwiesz ze mną. Co? Naprawdę tak myślisz? Oszalałeś? Ach, jak będziesz modelką, będą się kręcić koło ciebie fajni chłopacy. Ty jesteś fajnym chłopakiem. Jesteś moim chłopakiem. Ach, Werka, Werka, nie wiem, jakoś tego nie widzę. No daj spokój, spróbujmy. Zobaczysz, że będzie dobrze. Fabian! No, co tam? Czemu jesteś smutny? <laughs> Fabian jest smutny, bo będę modelką i już jest o mnie zazdrosny.
Będziesz modelką? Ale super, Fabian, powinieneś się cieszyć. Werka będzie śliczna, Werka będzie śliczna, będziesz miała pokazy mody i sesje zdjęciowe, tak?
No, pewnie tak. Ach, pewnie przejdziesz jakąś wielką metamorfozę. No na pewno, tam mnie ogarną, zrobią mi włosy i w ogóle.
Ale super!
No dobra, pociąg odjeżdża za pięć minut. Nic nie powiedziałam Kamilowi, że do niego przyjadę. Napisał mi es em es a, że właśnie siedzi w domu i się nudzi. Więc na pewno go tam zastanę. Ale super, pociąg już ruszył. No dobrze, zjedz i pójdziemy do domu, okej?
Okej.
Fabian, muszę ci powiedzieć coś jeszcze. Co znowu? Anka pojechała nad morze, sama, pociągiem. Co? Po co? Do jakiegoś Kamila. Zakochała się w nim i moja ciocia nic o tym nie wie. I jak wrócę do domu, to mam kryć Ankę, mówić, że nie wiem, gdzie poszła. O rety, musisz powiedzieć cioci prawdę, a jak coś się stanie? No właśnie wiem, no, no ale nie mogę. Jak wygadam Ankę, to już nigdy więcej się do mnie nie odezwie. Jak coś jej się stanie, jak ktoś ją porwie albo coś, to też się więcej do ciebie nie odezwie. W ogóle nie powinna się jej wypuszczać z domu. No a co miałam zrobić? Na siłę ją trzymać? Za godzinę napiszę do niej es em es a, czy dojechała na miejsce i czy wszystko jest okej. Oj, Wera, Wera.
Fabian, zjadłam już, możemy iść.
Ja idę do domu. Na razie. Na razie, Fabian.
Ech, myślałam, że Fabian wesprze mnie, że powie, że będę supermodelką, że się nadaje, a on zareagował zupełnie tak samo jak wszyscy. Godzinę później. No i super, dojechałam. Wiedziałam, że dojadę cała i zdrowa. Pociąg powrotny mam o dziewiętnastej trzydzieści, czyli około dwudziestej trzydzieści, dwudziestej pierwszej będę w domu. A teraz pędzę do Kamila. Tararara. O, Werka coś pisze. Czy wszystko u ciebie w porządku? No tak, w porządku. Odpiszę jej, żeby się nie martwiła. Co tam porabiasz, Wercia? O, hej ciocia, jak było na zakupach? A całkiem dobrze. A ja kupiłam sobie taki magazyn modowy, żeby chociaż troszeczkę poszerzyć swoją wiedzę na temat modelingu. O, przygotowujesz się. Bardzo dobrze. Chcę ci powiedzieć, Werka, że bardzo w ciebie wierzę. Wiem, że osiągniesz sukces w tej szkole, bo jesteś przepiękna. Oj, ciocia, nawet nie wiesz, jak ja potrzebowałam takich słów. Każdy tylko mówił, że się nie nadaje, że to nie szkoła dla mnie i ja już zaczęłam wierzyć, że to nie szkoła dla mnie, a przecież ja wcale nie jestem taka brzydka. Werka, w ogóle nie jesteś brzydka. A teraz, jak zadbają o ciebie w tej szkole, pokażą ci, jak robić sobie makijaż, jak czesać włosy, to już w ogóle będziesz wyglądała jak ta lala. <laughs> No, tak, ciocia, tak. A powiedz mi, Werka, gdzie jest Anka? Jak zwykle nie odbiera telefonu. Napisała mi tylko es em es-a, że będzie dzisiaj w domu około dwudziestej pierwszej, dwudziestej pierwszej trzydzieści. No ale ja nawet nie wiem, gdzie ona polazła. O, ja też nie wiem, ciocia. Pewnie do Zoi poszła. Ach, pewnie tak. Dobrze, idę robić obiad. Uff. No dobra, na liście podany był ten adres, czyli jestem na miejscu. Tak, słucham. Dzień dobry, zastałam może Kamila? Nie, Kamila nie ma. Wyszedł jakieś trzy godziny temu. Mówił, że idzie na boisko. I jest pani pewna? Trzy godziny temu? Na sto procent? Tak, na sto procent. O, dziękuję bardzo. Proszę. Co? Przecież pisał mi w es em esie, że jest w domu, że siedzi i się nudzi. Po co on mnie okłamał? Przecież on nie wiedział, że do niego jadę. Dziwne. No ale dobra, skoro jest na boisku, to tam pójdę go szukać.
Po południu. Dzięki, ciociu. Obiad był przepyszny. Po prostu pychotka. A sałatę zostawiłaś? Oj, ciocia, ja to się dosyć sałaty najem pewnie w tej szkole. Tam na sto procent będę musiała jeść jakieś dietetyczne rzeczy, a nie takie pyszne obiadki, jak ty robisz. Oj, Werka, Werka, tylko żebyś za bardzo nie schudła. Tak jak wyglądasz teraz jest idealnie. Nie no, co ty, ciocia, ja się odchudzać nie będę. <laughs> Robisz największe balony z gumy, jakie kiedykolwiek widziałem. Co? Kamil? Z jakąś dziewczyną? Co za oszust!
Aj, Kamil, co porobimy teraz?
No nie wiem, możemy gdzieś pójść, na co masz ochotę?
A, może pójdziemy do parku, będzie romantycznie.
O, lubię, jak jest romantycznie. No tak, Kamil jest bardzo romantyczny. Ostatnio spędził ze mną romantyczny wieczór na plaży, wiesz? Anka? Co ty tutaj robisz?
Co to za dziewczyna, Kamil?
No właśnie, Kamil, powiedz, co to za dziewczyna przyjechała do ciebie pociągiem, kawał drogi. No wiesz, mogłaś mnie uprzedzić. Uprzedzić cię? To ja muszę cię uprzedzać? Pisałeś mi w liście, że czekasz na mnie.
Kamil, w jakim liście?
O, ona coś wymyśla, kłamie. Nie kłamie. Kamil napisał do mnie list, że za mną tęskni i że mam do niego przyjechać, albo że on przyjedzie do mnie.
O czym ona mówi?
A ty co, jesteś jego dziewczyną?
No tak, jestem od kilku dni. A ty co, z choinki się urwałaś czy jak?
Ja się urwałam? To ty nie wiesz, że twój chłopak wysyła do innej listy es em esy i że dzwoni do mnie co wieczór?
Co ty gadasz? Wcale ci nie wierzę.
E, Anka, może już pójdziesz?
Kamil mnie kocha, tak mówił.
Jasne, mi też tak mówił, ale wiesz co? Chętnie ci pokażę es em esy od niego. Chcesz zobaczyć?
No chcę, pokaż.
O nie, katastrofa.
Kamil, to faktycznie twój numer. Co ty tu tęsknię? O, och, Kamil!
Ja ci to wszystko wyjaśnię. Tu nie ma co wyjaśniać. Lepiej zerwij z nim od razu. Na razie.
A, no wiesz ty co? Jak mogłeś?
Ja przepraszam?
Przepraszam? Idiota! Hej, zaczekaj!
Co chcesz?
Ja też jestem na niego zła. Nie wiedziałam o twoim istnieniu. Mówiłaś, że przyjechałaś tu pociągiem kawał drogi. O której masz pociąg powrotny?
Ach, wieczorem. Nie wiem, co będę teraz robiła cały dzień.
No to może spędzimy go razem, co?
Żebyś nie była sama. I jak chcesz, to ci potowarzyszę.
Naprawdę? Ty, dziewczyna Kamila? Mojego Kamila? Ja naprawdę myślałam, że mu na mnie zależy.
Nie płacz, nie warto.
No, łatwo ci mówić, chyba nie byłaś w nim zakochana.
Oj, byłam, uwierz mi. Chodź, pójdziemy na lody.
No dobra. O rety, ale przypał. O, dzień dobry, Janek. Dzień dobry, jest może Ania w domu? Nie, nie ma. Myślałam, że może jest z tobą. Nie, nie, w ogóle się z nią dzisiaj nie widziałem i nie odbiera ode mnie telefonu. Ojej, ode mnie też nie. Naprawdę? To nie wie pani, gdzie ona jest? Może u Zoi? No może tak, no, ale jak już od ciebie nie odbiera i ode mnie nie odbiera, to może coś się stało. Wiesz co, zadzwonimy do Zoi i zapytamy, czy Anka u niej jest. O, hej Janek. Hej, Werka, cześć. Oj, Werka, Werka, Anka nie odbiera od nikogo telefonu. Rozmawiałaś z nią? Pisałaś z nią es em esy czy coś? Nie, co ty, ciocia, ja nie. Ach, zadzwonię do Zoi.
Ona pewnie poszła sobie do galerii po jakieś nowe ciuszki.
No to nie może odebrać telefonu, przecież wiadomo, że się o nią martwimy.
Kochani, już w kolejnym odcinku dowiecie się, czy mama Anki dowie się o tym, że Anka pojechała sama nad morze. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co myślicie o zachowaniu Kamila.
O tym, że spotykał się jednocześnie z
dwiema dziewczynami. Subskrybujcie kanał Bajolanki, aby nie przegapić nowych odcinków, nowych historyjek Toca Boca. Do usłyszenia, promyczki. Pa!